Uważam, że pierwsza runda była na moją korzyść, aczkolwiek nieznacznie. W drugiej rundzie na początku to nawet można powiedzieć, że po stronie Niemca była przewaga. No i to, ten cios kończący, no gdzieś tam szukałem cały czas luki, starałem się trafić go jednym silnym ciosem, no i to się udało.
Kiedy nawet właśnie ty zadawałeś cios, on wcale się nie wycofywał, on bardzo szedł ofensywnie.
No tak, bardzo twardy przeciwnik, szacunek, tak, postawił wysoko poprzeczkę, no ale walka do przodu jeszcze przed czasem, także historia już zapisana, teraz trzeba dalej trenować, ale no jestem bardzo zadowolony z siebie dzisiejszego wieczoru.
Radku, co to było? Co to była za akcja?
To było prawe kolano, troszeczkę kiedyś, kiedyś kibice nadali mi nawet taki pseudonim Kolano Paczuski, także troszeczkę im przypomniałem, bo, bo bardzo dużo mam na swoim koncie nokautów właśnie kolanem, także teraz im troszeczkę się przypomniałem i, i również w ten sposób skończyłem walkę.
Właśnie tak nieprzypadkowo się zapytałem o tą akcję, o te kolano, bo to jest właśnie twoja jedna z ulubionych technik, tam gdzieś to Muay Thai w tobie się odzywa. E, może jakiś nowy przydomek?
No nie wiem, generalnie chciał, nie chciałbym sam sobie nadawać, myślę, że pseudonimy to już nadają kibice i ewentualnie bliskie osoby.
No to apel do kibiców w takim razie. Rozpoczynamy?
No zobaczymy, myślę, że jeszcze trzeba troszeczkę walk skończyć przed czasem kolanem i myślę, że wtedy sam ten ta ksywa przyjdzie.
Zasłużone wakacje czy dalej praca?
No powiem szczerze, że dwudziestego drugiego lipca już wyjeżdżam na obóz kickbokserski z Unique Fight Club, także dużo tych wakacji nie będzie, zostało mi kilkanaście dni odpoczynku. Na pewno będzie to aktywny wypoczynek, bo taki preferuję, także podejrzewam, że będzie pływanie, bieganie, jazda na rowerze przez te kilkanaście dni.